Słuchajcie, dzisiaj mamy Chelsea, pokażę Wam, jak pracować z różnymi narzędziami. Chelsea w tej chwili ma na sobie kolczatkę. Nie sztuką jest powiedzieć, że narzędzi nie używać i, i nie używajmy niczego. Sztuką jest, że jak już używamy, żeby wiedzieć jak i pokazać, jak to zrobić. Więc jeżeli już mamy takie narzędzie, po, po pierwsze nie jest to narzędzie, nie jest to zamiennik obroży, pamiętajcie, to jest tylko narzędzie do treningu. Druga sprawa jest taka, że nie, tutaj nie chodzi o ból, to jest narzędzie, które pomaga nam zwracać uwagę, którą nagradzamy, sowicie nagradzamy i ta uwaga ma procentować, w związku z czym piesek potem szybko się uczy, co procentuje, co nie procentuje. Na kolczatce unikamy stałego napięcia, stałego, są tylko punktowe i to delikatne, wiesz, ruchy nadgarstka i tak dalej. O, super, bardzo ładnie. Noga. Cyk, super. I teraz...
Noga.
Nie, tutaj ją zwalniasz. Jak, jak, jak idziesz w tą stronę, to ją troszeczkę nadgarstkiem zwalniasz i wiesz, i wtedy dopiero sobie zakręcasz, ok? I w drugą stronę. Tył zwrot. Tak. Bardzo ładnie. Noga.
Noga.
Super. Bardzo fajnie. Super. I tak naprawdę y, użycie tej kolczatki jest dosłownie kilka razy, a jeżeli nie trzeba, to tego nie używamy. I samo to procentuje. Mogę? Jak mamy tutaj, samym takim ruchem nadgarstka, jak idziesz, idziesz i chcesz ją zwolnić troszeczkę, spowolnić, smyczka krótko i sam taki ruch nadgarstka. Chelsea, noga, hop. Super, bardzo ładnie. O, pyk. Super, super. Dobrze, noga. Bardzo ładnie. Super noga, tak jest. Tak jest. Hop. Dobrze. Hop. Dobrze. Widzisz, sam taki ruch, pyk. Czyli znowu idziemy. Noga. Noga. Cyk. Super. Bardzo dobrze. Super. Bardzo ładnie. I znowu pyk. Ok? Czyli to nie ma w ogóle, wiesz, być jakieś tam mocne, tylko to ma być takie szybkie i impuls. Nie używamy tego do stałego ciągnięcia, bo jeżeli cały czas będzie na tym stale ciągnąć, naskórek szybko rogowacieje, robi się odporny na to narzędzie, narzędzie nie spełnia funkcji, jest mniej wygodna obroża, bez sensu. Więc jeżeli już to mamy, impuls nadgarstka, Chelsea, noga, super, bardzo ładnie. Daj, daj, daj jedzonko. Dobra. Noga. Super. Bardzo dobrze, super noga. Tak jest. Noga. Super. E, super. Tak jest, super. Bardzo dobrze. Bardzo ładnie, super. Dobrze noga, tak jest, super. Bardzo dobrze, super. Widzisz, zwolniłem ją na tyle. Hop. E, dobrze, noga. Tak, super noga, że mogę zrobić zakręt. Ok? Bardzo ładnie. Super. Siad. Ślicznie. Super. No.
Cały czas jakby staramy się, żeby to było skojarzenie pozytywne i jest to czasem przy dużych psach jest zdrowsze, aniżeli impulsy ze smyczy, bo impulsy muszą być naprawdę konkretne, a tutaj jakby nie używamy dużo siły, to jest tylko ruch nadgarstka, jest pyk, jest pewien dyskomforcik na zasadzie oj, idę w tą i to nagradzamy, to procentuje. Zobacz stara, jak to procentuje, super, ok? Więc to jest tylko, wiesz, tu robimy nie mocno, tylko delikatnie, idzie, idzie, idzie i nagle oj, a jesteś, super, o dajesz, dobre, dobre rzeczy dajesz, zajebiście, opłaca mi się, nie? Ale łatwiej jest w tym zwrócić po prostu uwagę, dobra? Zrób to, co ja zrobiłem, tylko jak masz nogę i będziesz zakręcał, tu ją zwolni troszeczkę, pyk, o, bardzo ładnie, super. Jak ona zwolni, zostanie troszeczkę tutaj w tyle nam, to nagradzamy też, dobra?
Uwaga.
<laughs> Czemu jej dałeś plastik? To był taki gorszy smaczek trochę. No.
Znajdę teraz.
Dawaj, dawaj.
Zaraz ci nie wychodzi, kamery się boję.
Noga.
Bez. Uwaga.
Bardzo ładnie, super. I w drugą stronę, tak jest. Teraz zakręt. O. Tylko tutaj tak, nie trzymasz na troszkę. Super, bardzo ładnie teraz, ekstra. Super. Siad. I go.
Go.
I wolno. To skąd przyjechaliście? I powiedzcie mi.
No, z Wielkiej Brytanii.
No, bo to kawał drogi, kurde.
dwa tysiące kilometrów.
<laughs> Dwa tysiące kilometrów.
Targaliśmy psiura.
Przebiliście wszystkich. Przebiliście wszystkich, ona też.
Lubimy bić rekordy.
No tak, super.
Tak, Chelsea.
Jak wrażenia w ogóle? Bo mówię, tyle jechaliście, no to opłacało się, nie opłacało się?
No, jak widać, opłacało się. Efekty są od razu. Trzy dni. Dały rezultaty. Wiem, jak postępować z psem na smyczy, jak komendy wydawać, kiedy używać zabawek, kiedy, jak, jak często
No. Przy okazji się nam nauczyła aportować.
aportować, tak.
No. A w sumie możemy to potem pogadać, jak coś.
Mm.
<laughs> No tak. Świetnie aportujesz, no.
Także samemu byśmy nie doszli do tego.
No. Ale teraz już wiecie, co robić przynajmniej, nie?
Tak, dokładnie.
Dokładnie, nie?
Tak, to by były dalej niecierpliwość, jakaś nerwy co do psa i pies by inaczej się nauczył.
No. A się okazało, że wszystko umie.
A wszystko umie, tylko po prostu my potrzebowaliśmy instrukcji do psa praktycznie.
No. <laughs> No. Ojejku, ojejku, tak.
Tak to ładnie siada, łapę, pionę zbija.
No, tak.
No, czyli co?
No posłuszeństwo właśnie.
Czyli w dużym skrócie jesteście zadowoleni z tego, z, z przyjazdu, z lekcji?
Bardzo zadowoleni.
My mieliśmy trzy dni, nie? Tak notabene.
Tak.
Więc trzy dni, trzy razy żeśmy z Chelsea pracowali. E, jakie postępy widzisz? W czym największe?
Największe, że właśnie się słucha, czeka, tak zostań, siad. Mogę sobie odejść, ją zostawić.
Z tym leżeniem fajnie, nie? Bo na początku nie chciała, a teraz już też nam normalnie zostaje w tym leżeniu, nie?
No tak.
No i zabawa, kurde, jest petarda z nią.
Zabawa, wie kiedy puścić zabawkę i bardzo polecam.
Tak. Super. Bardzo dziękuję.